Nie, proszę Państwa, dziękuję. Potrzebnych jest dwóch facetów. Pan młody, proszę wybrać dwóch panów, takich, którzy tutaj najbardziej...
Mają silne płuca.
Najsilniejsze płuca mają. Panie młody, dwóch panów z najsilniejszymi płucami szukamy. Dwóch panów z najsilniejszymi płucami, ponieważ będzie to przedmuchiwanie jajka. Trzeba przedmuchać jajko na swoją stronę. Który z panów przedmucha, ten wygrywa. Pan młody jednego pana i pani młoda jednego pana znaleźć, proszę. Co mają najsilniejsze płuca, ale panowie stajecie obok mnie, obok stolików, z drugiej strony, nie z tej strony, obok stolików. Najlepsze płuca kto ma?
O matku!
To jest dmuchanie, ale panowie stajcie z drugiej strony stolików, tak żebym ja mógł was filmować, tak? O tak. Pan ten jest tutaj proszony, żeby odszedł.
Poproszę jeszcze dwie takie piękne... Widzisz coś?
Ma nic nie widzieć.
Widzisz czy nie widzisz słowo?
Poważnie, ma nic nie widzieć, ponieważ to będzie przedmuchiwanie jajka i sztuka polega na tym, żeby dmuchać w te jajko, ale nie widzieć tego jajka. Nie można go widzieć.
Czekajcie, to jest
Który z panów przedmuchnie te jajeczko, ten wygra.
To poczekajcie, dajcie podwinąć rękawy.
A kto wygra?
O, czekajcie, czekajcie.
Będzie może coś. Nagroda, flaszka jakaś czy coś. Pana młoda ma flaszkę, tak. Poczekajcie zaraz, spokojnie, spokojnie panowie, spokojnie, spokojnie.
Chyba, że swoje wyłożycie.
Swoje nie wykładamy. Panie Januszu, proszę, to jest kamera.
Beata, posprawdzaj oczy.
Sprawdzamy oczy, żeby oni nie wiedziała, moja koleżanka poda jajko. Panowie, przykucamy. Najpierw jajko sobie ręką zobaczcie, gdzie to jajko jest, nie? Zobaczcie jajko, gdzie jest. Ręką zobaczcie wizualnie. Odsuwamy się. Odsuwamy się wszyscy. Odsuwamy się wszyscy. Małgorzata proszona, żeby do mnie przodem. Z drugiej strony stolika stanęła, tak? Z drugiej strony stolika.
Jest w jajku dziurka, żeby przedmuchać?
Nie ma.
Uwaga, trzymać i kucamy panowie teraz, kuccie sobie.
Panowie, teraz tak.
Weźcie ręce do tyłu.
Jajko czujecie?
Janusz, stań inaczej, Janusz, Janusz, o.
Łapki na dół.
Łapki na dół.
I uwaga.
Jak będzie, powie już, to będziemy dmuchali jajko gdzieś tam.
Jedziemy.
Nie, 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 ręce z tyłu.
Kolego, proszę bardzo, jajko.
Jeszcze raz jajko sprawdźcie. Sprawdźcie te jajko. Gdzie jest? Sprawdźcie jajko gdzie jest, później już nie można. Drugi pan jeszcze ręką sprawdzi, gdzie jest to jajko. I ręce teraz na dół.
Ręce na dół.
I trzeba tak dmuchać, żeby tej...
To jajko ma spaść. Kto je przedmucha na stronę partnera, wygrywa flaszkę.
Ja je przedmucham. Tylko dajcie mi, ja je przedmucham.
Jedziecie? No to już bliżej stołu.
No, próbujemy.
Jedziemy.
Jeszcze. Panowie, ręce do tyłu. Była mowa, panowie.
Przynieś jajko jeszcze jedno.
Przynieś jeszcze jedno jajko. No to oni oszukali, no. Jeszcze jedno jajko, kuchnia, jeszcze jedno jajko potrzebne jest.
Dmuchać bez rąk, musisz to jajko przedmuchać na jego stronę, rozumiesz?
Panowie, ręce pod stołem. Jest jajko następne.
Czujecie stół?
Ręce do tyłu.
Widzisz, że jest? Czujesz, że jest?
Pani w okularach tyłem co do mnie stoi, proszona, żeby z boku stanęła. O, dobrze.
Przesuńcie się bliżej. No dobrze, no to na kolana. Dobra.
Niżej panowie. Uwaga, jeszcze, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie dmuchamy panowie, jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze nie, jak ja powiem.
Dobra, jedziemy!
Jedziemy. I dmuchamy.
Do góry, do góry! Łapy na dół.
Pani młoda, proszę się odsunąć. Dmuchamy, gdzie te jajko? Ręce do tyłu. Dmuchamy, dmuchamy jajko. Jeszcze jajko. Dmuchamy, szukamy jajko. Proszę się odsunąć. A drugi pan zwątpił, o co chodzi. Śmiało, dmuchamy. Dmuchamy, dmuchamy. A drugi pan co jest, walkower? Dmuchamy, dmuchamy. Już dobrze idzie. Janusz, odsuń się. Jedziemy. Już idzie, jeszcze troszkę, jeszcze jajko jest na środku. Już, jeszcze, jeszcze. Musi jajko spaść. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze, już idzie jajko, dobrze. Gościu, odsuń się, gościu. Już, już, jeszcze troszeczkę jajko. Uważa, leci, leci jajko. Jest, jest, mamy wygranego.
Brawo!
Uwaga.
Wprawdzie nie spadło, ale...
Pan młody flaszkę chyba dla zwycięzcy. Należy się flacha dla tego pana. Proszę się nie bać, to tylko mąka jest. Czy karmienie będzie, Małgorzata? Karmienie będzie?
Flaszka się należy, wspaniale. Proszę tutaj do zdjęcia, panie fotografowie. Proszę panowie, stańcie obok, nie wycierajcie się do zdjęcia razem z panią młodą i z flaszką. Stańcie tutaj ładnie, uśmiech.
Ale masz silne.
Ale...
Proszę bardzo, gratuluję.
A teraz do mnie przodem stańcie, żebym ja was tutaj złapał. Panowie, odwróćcie się do mnie.
Po jednej wygrany flaszkę dostaje.
Proszę się odwrócić do mnie się.
Jemu, drugiemu zabierajcie.
Odwrócić się proszę. Odwróćcie się do mnie, panowie. Drugi pan się odwróci. O, bardzo ładnie. Uśmiech do kamery, dziękujemy.
A dajcie się napić czegoś, bo mnie mąka męczy.
Proszę dać napić się panowi.